Witajcie, witajcie. Postanowiłem w końcu troszeczkę wypowiedzieć się na temat Polskiego Ładu, a muszę się wypowiadać na ten temat przez Was, ponieważ zasypujecie mnie komentarzami, zasypujecie mnie wiadomościami i to już robicie praktycznie odkąd weszło w życie jakieś tam wzmianki w tym temacie, czyli już prawie cały rok. I nie chciałem się na ten temat wypowiadać, aczkolwiek stwierdziłem, że obserwuje mnie w jakiś tysiąc osób, ogląda moje odcinki, że prowadzę w sumie firmę już dziewięć lat, więc wydaje mi się, że mógłbym Wam przekazać jakąś moje, tak jak ja to widzę, tak jak moją opinię, po prostu w tym temacie moją opinię. Pewnie wyjdę na ignoranta, wiele osób będzie tak teraz przez pryzmat tego odcinka patrzyła na mnie jak, jako że jestem ignorantem, aczkolwiek jest to moje zdanie i właśnie przechodzę teraz do tego, żeby Wam o nim powiedzieć. Cały ten Polski Ład, te wszystkie informacje, które się pojawiały, oczywiście weryfikuję je bardzo dokładnie. Wiecie, podszedłem do tego w sposób taki, że zignorowałem to wszystko, ponieważ napisałem do księgowej tak naprawdę tylko jedną wiadomość. Dzień dobry, rozlicza mnie pani od dwóch lat. Proszę o informację, co możemy zrobić, aby moje przedsięb- moja firma, czy moja, proszę przeanalizować moją firmę, co mogę zrobić, żeby, żebym zaoszczędził, czy mogę zrobić cokolwiek, czy będzie mi się to opłacało, jakie ewentualnie będą koszty jakiegoś, wiecie, przejścia powiedzmy na spółkę, czy na, czy na ten, czy na jakieś tam, no wi- wiadomo, czy do innego kraju nawet, po prostu poznać wszystkie koszty, czy mi się to w ogóle opłaca. Koniec końców wyszło, że zostaje tak jak jest, bo, bo są ryczałty, bo są cuda i, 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 różne, i różne rzeczy, każdy do tematu ma inne podejście. Ja cały mój Polski Ład zamknąłem w jednym mailu do osoby, która się na tym zna, czyli do mojej księgowej. Napisałem, ona mi odpowiedziała, temat na ten rok jest zamknięty, ale temat bardzo mocno obserwuję, oglądam jakieś poradniki na YouTube, poradniki może nie, wiecie, Mentzena oglądam, każdy z Was na pewno go ogląda. O, weryfikuję sobie, jak się podnoszą ceny, weryfikuję sobie, jak to, co to się dzieje, jak wpływa ta inflacja na to wszystko, na oszczędności, jak się podnoszą raty kredytu. Może się zdarzy taka okazja, że będzie warto jakiś kredyt na przykład szybciej spłacić, bo wiecie, była też taka tam, jak była te prze, przemiany tam w osiemdziesiątym, nie wiem, to było w dziewięćdziesiątym trzecim, dziewięćdziesiątym czwartym roku, ta denominacja co była, no to ludzie to pospłacali kredyty w trzy miesiące. Na pewno teraz do czegoś takiego nie dojdzie, aczkolwiek, wiecie, obserwuję to i dostosowuję to praktycznie do swojej firmy, żeby zobaczyć, żeby, żeby, mówię, że może będzie taki strzał, jakiś taki moment, wiecie, że tak wyczuję, że to już jest teraz idealna okazja w moim, powiedzmy, przekonaniu, żeby, żeby na przykład spłacić kredyt, żeby jakiś temat zamknąć, żeby może wziąć kredyt, żeby różne, różniaste poglądy na to wszystko mam i mówię, weryfikuję to tak naprawdę dostosowując to pod swoją firmę. Moja mama na przykład skraciła, spłaciła kredyt hipoteczny tam, jak była ta przemiana w ciągu, w ciągu, nie wiem, kilku miesięcy dosłownie, to kilka wypłat było i kredyt, który mieli spłacać przez piętnaście lat, spłacili praktycznie od razu, a mój teść za to kupił sobie malucha nowiuszkiego z salonu, który kosztował go, o Jezu, kosztował go, bo bardzo dużo dojeżdżał, jakieś tam stanowisko kierownicze miał, kupił malucha z salonu i ten maluch z salonu praktycznie stracił calusieńką wartość w ciągu dosłownie roku. Także jeden zyskuje, jeden traci. I tak właśnie patrzę na Polski Ład, że jeden zyskuje, jeden traci. Szukam swojej okazji, szukam jakiejś niszy, szukam, yy, bo wiecie, bo niektórzy po Polskim Ładzie splajtują, zbankrutują, staną się bezdomni, zrobią nawet jakieś gorsze rzeczy, a inni na tym ładzie, powiedzmy, zostaną milionerami. I ja w każdej tej sytuacji dopatruję się jakiejś, no, jakiejś nowych możliwości. Zapisałem sobie kilka memów, nigdy tego nie robię. Chciałbym też, żeby ten odcinek jakoś tak szybko i gładko poszedł, ponieważ wydaje mi się, że nie mam aż tak dużo do powiedzenia w tym temacie. Co ja widzę? Widzę, że rosną ceny bardzo mocno, widzę, że rośnie cena prądu, rośną ceny w sklepie, rosną ceny kredytów, wszystko rośnie, rośnie, rośnie. I wiem też, że rosną te wszystkie koszty moim klientom. Sam wiem, byłem na badaniach, płaciłem dwadzieścia złotych, teraz płaciłem czterdzieści złotych, więc powiedzmy inflacja, która jest na poziomie tam osiem czy dziewięć procent, w przypadku badań w Vitalabo wynosi praktycznie sto procent, więc koszty życia bardzo mocno wzrosną. Wszystko bardzo mocno wzrasta i teraz właśnie staję przed takim pytaniem. Czy moi klienci kupią ode mnie te pierdoły, które ja sprzedaję na Allegro, czy moi klienci kupią sobie chleb? I to jest bardzo, to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ mówię, sam ja to widzę i, i, i widzę, że ta sprzedaż jest jednak tak, ta dynamika jest dużo mniejsza niż w roku poprzednim, ponieważ ludziom po prostu, ludzie nie wiedzą, wiecie, nie wiedzą, jakie dostaną wypłaty, nie wiedzą koniec końców, jakie będą te koszty życia i po prostu wydaje mi się, że będą oszczędzali. Ja mam ogrzewanie na prąd. Korzystam, wydaje mi się, że jestem, nie wiem, można to nazwać klasa średnia, no powiedzmy, że zarabiam jakieś tam pieniądze, żyję na jakimś tam powiedzmy swoim standardzie, który sobie ustawiłem i na którym jest mi, jest mi dobrze, ale teraz był czas wykupić sobie na przykład wczasy nad morzem. No znaczy na wczasy raczej nie pojadę, ale pojadę sobie od poniedziałku do piątku na pięć dni z rodziną, wybiorę się nad, polskie morze, żeby sobie troszeczkę odpocząć. No i temat został porzucony, ponieważ nie wiadomo, co będzie. Chciałem sobie kupić bieżnię, bieżnia taka, wiecie, taka wypasiona, pięć tysięcy powiedzmy złotych kosztuje, bym sobie postawił w biurze, bym sobie mógł biegać, czy to by była taka pogoda, czy, czy inna, ale bieżnia została odłożona na dalszy plan, ponieważ, mm, ponieważ idź zapierdzielaj i biegnij na po, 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 po drodze, a nie będziesz wydawał pięć tysięcy złotych. I takich, takich rozterek jest bardzo, bardzo dużo i wydaje mi się, że wśród moich klientów też będzie bardzo dużo tego typu, yy, po co mam kupić sznurki, jak może sobie odpuszczę, ale z drugiej strony myślę sobie, kurczę, yy, zamiast kupić na przykład, yy, nie wiem, łóżko, czy krzesło, czy firanę za ileś tam złotych, może zrobię sobie sama, więc może te sznurki zaczną z drugiej strony fajnie się sprzedawać i fajnie, yy, fajnie iść. Yy, jest też yy, teraz temat rozwoju, ponieważ widzę sytuację, mam pracowników, nie mają, nie mają, nie mają co pakować, bo ludzie mało kupują, no to tak, no to ja ruszam na Amazon, ja będę poszukiwał teraz pieniędzy, będę poszukiwał jakiegoś swojego nowego źródła, wiecie, będę coś importował z Chin, żeby było taniej, będę odpalał Amazon, będę może sprzedawał gdzieś za granicą, bo może ktoś gdzieś tam po prostu muszę się rozgałęzić troszeczkę i ten biznes troszkę szerzej puścić, ponieważ rynek polski już mi tutaj nie wystarcza. No bo, no bo jest jak jest. Ludzie staną przed, przed dylematem, na co wydać pieniądze, dlatego ja szukam rozwiązań, szukam, szukam, szukam. Doszło do tego, że chcę kupić maszyny, ponieważ ten przedsiębiorca ma problem tutaj, żeby dostać to, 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 to. Ta firma ma problem, żeby zaimportować to, to, to. I występują bardzo dużo takich kłopotów, że nie są w stanie dostarczać mi towarów, ponieważ łańcuchy dostaw są poprzerywane, ponieważ wszędzie jest kryzys. O właśnie, musicie też wiedzieć, że wszędzie jest, wszędzie jest ta inflacja, wszędzie jest kryzys i to będzie kryzys globalny, to nie będzie tylko w Polsce, więc wydaje mi się, że ja w moim przypadku nie chcę się nim przejmować, tylko cały czas chcę szukać rozwiązań, bo nie mam na to żadnego wpływu i widzę, co robi rząd i widzę, najbardziej to mnie wkurza to, to takie mydlenie oczu, kłamanie, przeinaczanie faktów, no ale nie jestem w stanie nic z tym zrobić, bo nawet jakbym szedł teraz na kogoś zagłosować, no to na kogo mam zagłosować? Nie ma nikogo innego nawet do kogo zagłosować, dlatego wolę być... Yy, nikt się taki nie pojawił, na którego bym poszedł i mówię, to jest ten. No, no niestety tak nie ma, dlatego na tematy polityczne w ogóle się nie wypowiadam, bo no bo nie mam argumentów żadnych, nie ma, nie ma, nie ma tu o czym gadać tak naprawdę. Wracając do maszyn, postanowiłem, że może wynajmę halę, ponieważ ceny hal pewnie teraz będą w jakiś sposób troszeczkę niżej szły, kupie y, troszkę spadały, no bo ludzie zaczną plajtować, ludzie zaczną, wiecie, wynajmować, żeby gdzieś tam coś tam ciąć koszty. Po co mi dwa magazyny? Zrobię sobie jeden magazyn, cyk, cyk, drugi wynajmę, może to w ten sposób pójdzie. Ale chcę kupić maszyny. Potrzebuję dziesięć maszyn, dzwonię do producenta, dzień dobry, poproszę dziesięć maszyn. O panie, mam dwie maszyny, a następną maszynę zrobię w listopadzie, ponieważ wtedy dopiero dostanę do nich silnik. No, firma występu-, wystąpiła o jakieś tam silniki i, i, i dopiero będą za dziesięć miesięcy czy za jedenaście miesięcy dopiero będą, dopiero będą gotowe. Także wszędzie jest kryzys i trzeba po prostu szukać, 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 szukać swojego miejsca tutaj gdzieś, żeby gdzieś zarobić. I powiem Wam jeszcze jeden przykład. Na podstawie jednego przedmiotu z Allegro zorientowałem się, że dany przedmiot w Chinach kosztuje pięć złotych. Na Allegro ten przedmiot kosztuje jedenaście złotych, dwanaście złotych, różne są ceny. No czyli ktoś, kto zaimportuje sobie to w jakiejś fajnej cenie, yy, zapłaci od dwunastu złotych dwa złote prowizji Allegro i ma sto procent na tym przedmiocie. I teraz yy, doszło do takiej sytuacji, że tego przedmiotu już zaczynało brakować. To można przełożyć praktycznie, tą jedną sytuację można przełożyć na cały, yy, na cały biznes. I jak, jaka była moja reakcja i, i co się stało przez to, że obserwowałem rynek. Zauważyłem, że zaczyna tutaj coś się w temacie dziać, jakieś małe liczby się pojawiają, ceny idą troszeczkę do góry, coś tu widzę, już się zaczyna takie, takie malutkie, takie przepięcie e, dziać i wchodzę na Allegro i wykupuję ze wszystkich aukcji wszystkie produkty. I wykupiłem tych produktów około dwieście, czy tam trzysta powiedzmy. Wszystkie aukcje do zera zjechałem za te jedenaście dwanaście złotych. I koniec końców okazało się, że ja ten przedmiot, y, za, który kupiłem za jedenaście złotych, sprzedawałem za dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa złote. Teraz mam go wystawiony za dwadzieścia siedem złotych. Ludzie cały czas go kupują, y, ponieważ na rynku go nie ma. Wyobraźcie sobie, że ta reakcja, ta akcja, reakcja spowodowała to, że z rynku zniknął całkowicie jeden przedmiot. I teraz tak, albo ja go zaimportuję, albo go zaimportują znowu firmy, które zauważą, że go sprzedawały i teraz go nie ma. Też jest, jest temat znowu, czy to zaimportować samemu, czy czekać, no bo koniec końców nie wiadomo, promy, to znaczy pociągi tutaj wstrzymuje Ukraina, tu Białoruś, tu tam Chiny wstrzymują, tu opóźnienia, opóźnienia gonią opóźnienia i po co ja mam zamówić ten produkt i czekać pięć miesięcy, zamrozić pieniądze na pięć miesięcy, jak ja już mogę na przykład obserwować rynek, trzymać kasę i znowu kupić, zobaczyć, ile się pojawi. Pojawi się pięćset sztuk, wejdę i kupię pięćset sztuk na przykład.
Też to jest kwestia obserwacji. Tak samo jest obserwacja z kredytami, tak samo jest obserwacja praktycznie całego rynku, tak samo obserwuję, co potrzebują klienci. Jeżeli klienci będą potrzebowali coś, no to postaram się w jakiś sposób to im dać. Jeżeli wy, moi widzowie, zauważę, że zrobi się jakiś trend, czegoś potrzebujecie, coś chcecie, no to będę się starał popyt i podaż, czyli Wam to w jakiś sposób zapewnić, jeżeli będę, jeżeli będę w stanie. Dlatego obserwuję ten rynek bardzo mocno, ale się w ogóle nim nie przejmuję, ponieważ nie jestem w stanie nic zrobić. Ja szukam swojego złotego strzału, że złoty strzał przyniesie mi milion złotych zysku. Albo to będzie Amazon, może to będzie w tym roku Amazon, może to w tym roku będzie sklep internetowy, może to w tym roku złapię jakiegoś kontrahenta zagranicznego, który będzie mi zapewniał stałe kupę kasy, może rozwinę ten dropshipping tak, już rozwinąłem ten dropshipping, aczkolwiek aż tak dużych pieniędzy z tego nie ma, ale może się okazać tak, że konkurencja zostanie całkowicie pochłonięta i będę na przykład jedynym sprzedawcą w Polsce. Dzieją, po prostu mam rozpoczęte pięć sześć projektów, które dążą do tego, żeby w tym roku y, o, osiągnąć złoty strzał, żeby trafić, żeby, żeby to było to. I właśnie, i właśnie tego poszukuję i, i poszukuję tego w kryzysie. Pamiętajcie też, że jest kryzys. E, tutaj oczywiście nie jest to żadna porada inwestycyjna, żebyście sobie nie myśleli, ponieważ ja się na tym nie znam, ale wszyscy guru w internecie od kryptowalut, od giełdy, od wszystkiego e, mówią, że jak ludzie panikują, że jak e, dzieje się źle, że jak e, to jest czas zakupów, tak? Więc może teraz jest czas jakiejś inwestycji, może jest czas... O właśnie, ja sobie też pomyślałem, że to jest czas na przykład inwestycji, ponieważ pomyślałem sobie, że wy, moi widzowie, macie oszczędności na koncie na przykład i te oszczędności w ciągu przy dziesięcioprocentowej inflacji stracą dziesięć procent swojej wartości. Ktoś z Was ma milion złotych, na koniec roku będzie miał dziewięćset tysięcy złotych. Jak inflacja jeszcze pójdzie do góry, no to zamiast miliona może mieć przypadkiem osiemset tysięcy. I może to jest czas na inwestycje, aczkolwiek to jest też bardzo, bardzo ryzykowne. Wydawało mi się, że mój biznes, w który ja chcę wejść, nie jest ryzykowny, ponieważ mam rynki zbytu, mam, mam zbudowaną całą strukturę sprzedażową, ale może się okazać, że klienci przestaną ten produkt kupować, ponieważ będzie ważniejsze kupienie chleba niż tego produktu. Dlatego, dlatego znowu miałem wizję, że zrobię spółkę celową, zbiorę od moich widzów pół miliona złotych, zainwestuję w to, w to, w to i zarobimy kupę kasy. A potem znowu człowiek sobie pomyślał, jednak nie, jednak to będzie za duże ryzyko, za dużo stresu, zostaje przy tym taniej kupić, drożej sprzedać i wódeczki się przy tym napić. Wydaje mi się, że Stwierdzenie mojego kolegi, z którym mieszkałem piętnaście lat temu w internacie, jest cały czas żywe i cały czas ja je sobie powtarzam i tak naprawdę wydaje mi się, że to jest jakaś recepta na sukces. I tą receptą na sukces jest miej wyje... Nie, nie mogę tego powiedzieć. Miej wy-, wywalone, a będzie ci dane. O tak, żeby się troszeczkę, to się ogólnie rymuje. Ale wydaje mi się, że w wielu, wielu, wielu rzeczach można to zastosować. Oczywiście, jeżeli chodzi o podatki, jeżeli chodzi o przelewy, jeżeli chodzi o rozliczenie z urzędem skarbowym, no to no to to powiedzenie na przykład nie przejdzie, no bo nie przejdzie. Ale wydaje mi się, że w wielu innych y, takich biznesowych sprawach jest ono jak najbardziej, jak najbardziej się nadaje. Teraz jeszcze co do, co do tutaj mem-, memika. Los właściciela małego sklepu. Bądź sklepikarzem, prowadź sobie swój mały sklepik. Rachunki za prąd, by oświetlić lokal, utrzymać włączone lodówki, rosną Ci o czterdzieści procent. To jest akurat prawda. Dość te ceny mocno urosły i prądu, i węgla, i e- ekogroszków jakiś, i, i, i nie wiem, brykietu, czy tam czym się jeszcze pali, wszystko poszło. Rachunek za gaz, by ogrzeć lo- lokal, rosną Ci o czterysta procent, z tego co w radiu słyszałem, to nawet osiemset procent, to jest w ogóle hardcore. Cały dzień odbierasz telefony i maile od dostawców z informacjami o wzrostach cen produktów, to jest też prawda, ja też odbieram bardzo dużo takich telefonów, no i, no i ja też będę zwiększał ceny, więc to koniec końców mam nadzieję, że to się wszystko w jakiś sposób gdzieś tam wyrówna. W międzyczasie dzwoni do Ciebie księgowa i tłumaczy Ci, że będziesz płacił wyższe składki w związku z Polskim Ładem, no to jest też oczywiste, a i przy okazji ona też podwyższa cenę swoich usług, no to też <laughs> wiadomo. Gdy zamykasz już sklep, od tego, tego dnia podchodzi do Ciebie pracownik i mówi, że potrzebuje podwyżki, bo jemu też koszty życia bardzo wzrosły, urosły. To jest też, można powiedzieć, że problem, ponieważ ja też usiadłem na tyłku, właśnie nad tym tematem się pochyliłem, ponieważ pracownicy są, nie mają do końca pracy, no bo tych paczek jest jednak mniej. Pytanie, czy zwolnić, czy nie zwolnić, jak to wszystko zorganizować, z każdym pogadać, co wymyśleć i się cały czas borykam z tym, z tym, z tym tematem, jak to też rozwiązać, żebym, żeby mnie po prostu koszty też nie zjadły. No wiadomo, o co chodzi. Na święta było tych ludzi potrzeba więcej, a teraz, a teraz tak naprawdę nie wiem. Gdy zamykasz sklep, podchodzi pracownik, to mam, wracasz do mieszkania, by w końcu odpocząć po tym festiwalu podwyżek. Za mieszkanie też płacisz więcej, bo rata kredytu wzrosła o pięćset złotych. To też mogę w jakiś sposób potwierdzić, znaczy potwierdzić, to też widzę, bo wiecie, mam samochód w, w tym Audi Perfect Lease i płaciłem tam tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych, teraz już jest tysiąc osiemset złotych, no to sto pięćdziesiąt złotych podrosło. Też spłacam kredyt za dom, już jestem praktycznie na końcówce, ale tam też rata była, nie wiem, z dwa tysiące dwieście, teraz jest już ponad dwa i pół tysiąca, także no także tutaj sto pięćdziesiąt, tam trzysta i jest pięćset, sześćset złotych na miesiąc już więcej. Siedzisz na kanapie i włączasz T V, tego na szczęście nie mam. W T V Kore, e, konferencja premiera. Premier. Pilnujmy sklepikarzy, czy obniżają ceny. No to jest piękne. Nie wiem nadal, czy to jest prawdziwe, czy to jest jakaś przeróbka, bo wydaje mi się, że <laughs> wydaje mi się, że to nie jest prawdziwe, to co tam się wydarzyło. Czyli tyle w temacie. Najważniejsze to szukać cały czas zarobku, bo cały czas trzeba szukać, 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 szukać. Tam, gdzie są pieniądze, tam trzeba w tamtym kierunku podążać. Trzeba zobaczyć, na co jest popyt i trzeba go zaspokajać, popyt tych ludzi jak najszybciej, żeby, no, żeby zarobić też. I na koniec jeszcze taki e, y, Polski Ład oczywiście ma też swoje plusy i za chwileczkę Wam je przedstawię. Wiem, że w większości z Was e, chce Wam się płakać po tym, co się dzieje, e, aczkolwiek taki troszkę, jak, jako że to jest taki kanał troszeczkę też e, humorystyczny, nawet jak jest tragedia, no to dzięki podwyżkom cen paliw Polacy szybciej zbierają punkty Witaj. Można? Można. Ale pewnie hot, cena hot dogów też wzrosła pewnie i tych punktów trzeba na tego hot doga wydać więcej, dlatego pewnie. <laughs> No ale, no ale, no co, co zrobicie? Co zrobicie? Nic nie zrobicie. Jest mi też tak trochę przykro zawsze, jak idę przez miasto i wiem, że tu była fajna restauracja, tu się zjadło fajnego burgera, tutaj była jakaś, jakiś tam sklep, a teraz jest wynajmę, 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 wynajmę. To jest wszystko takie, no wyraźcie swoją opinię w temacie, powiedzcie, jakie wy macie zdanie, no i, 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 i szukamy pomysłu. Będziemy szukali razem.